Cześć widzowie! Ostatnio w necie pojawił się długo wyczekiwany zwiastun drugiej części jednej z moich ulubionych animacji Pixara, jaką jest W głowie się nie mieści. Ze zwiastuna tego możemy się dowiedzieć, że wraz z wejściem przez Riley w okres dojrzewania, poza pięcioma emocjami z pierwszego filmu, czyli radością, smutkiem, strachem, złością i obrzydzeniem, do głosu dojdą teraz cztery kolejne, a konkretnie wstyd, zazdrość, apatia oraz niepewność. Skoro więc nowe emocje mają pojawić się w głowie Riley z uwagi na to, że nie jest ona już dzieckiem, to zgodnie z tą logiką należałoby założyć, że rozwój emocjonalny w świecie tej animacji wcale nie ogranicza się tylko do pięciu podstawowych emocji, które mogliśmy poznać w pierwszej części, a kolejne z nich po prostu rodzą się wraz z dorastaniem. No tylko, że jeśli uważnie oglądaliście pierwszą część, to wiecie, że wcale tak nie jest, bo pokazane nam przez chwilę emocje w głowie rodziców Riley niczym nie różniły się od tych, które kierowały ich córką. W dzisiejszym odcinku chciałbym więc przyjrzeć się nieco bliżej temu tematowi, starając się znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego w pierwszej części w głowie się nie mieści rodzice Riley pomimo bycia dorosłymi, tak samo jak ona, posiadali jedynie pięć podstawowych emocji. Zaczynamy! Przede wszystkim już na samym wstępie warto zwrócić uwagę na to, że choć emocje matki i ojca Riley w pierwszej części są w gruncie rzeczy takie same jak te, które kierują ich córką, to jednak w pewien sposób się od nich różnią. I nie mówię tu już nawet o ich wyglądzie, czy o tym, że w przeciwieństwie do kierowanej głównie przez radość Riley u jej matki przewodzi smutek, a u ojca złość, ale o tym, że emocje jej rodziców wydają się być znacznie lepiej zorganizowane, zajmując konkretne miejsca przy panelu sterowniczym, podczas gdy u Riley emocje te działają w dużo bardziej chaotyczny sposób, często biegając wokół konsolety i robiąc więcej zamieszania niż w rzeczywistości jest potrzebne. A jeśli już mowa o panelach sterowniczych, to te również wydają się być znacznie bardziej profesjonalne i przypominają właśnie dokładnie ten panel, który został zamontowany w umyśle Riley dopiero w momencie, w którym weszła ona w okres dojrzewania. Skoro więc nowe emocje dostały na nim swoje predefiniowane przyciski w charakterystycznym dla siebie kolorze, co widzimy na zwiastunie w trakcie rozmowy oryginalnej piątki z niepewnością, to zakładam, że raczej powinny one zadomowić się tam już na stałe. No i zresztą miałoby to sens, bo chyba nikt nie będzie próbował mi wmówić, że wraz z dorosłością emocje te całkowicie się ulatniają i że to dlatego rodzice Riley ich nie mieli, bo po pierwsze wcale tak nie jest, a po drugie nawet gdyby mogło tak być, to nie powinno mieć to miejsca szczególnie w przypadku ojca Riley, który, tylko przypomnę, na początku całej animacji zmienia pracę i przeprowadza się z rodziną na drugi koniec kraju, co chyba u każdego zdrowego człowieka powinno wzbudzać pewien niepokój. Ale czy to, że emocje te nie pojawiają się w ich głowie w formie fizycznej, faktycznie oznacza, że nie są oni w stanie ich odczuwać?
Otóż chyba nie, bo już na przykładzie samej Riley możemy zauważyć, iż nawet jako dziecko odczuwała ona emocje, które teoretycznie mają pojawić się dopiero w trakcie okresu jej dojrzewania. Zauważcie chociażby, że w trakcie podróży do nowego miejsca zamieszkania jest ona nieco znudzona, w nowej szkole czuje się dosyć niepewnie, a w trakcie rozmowy przez internetowy komunikator ze swoją dawną koleżanką robi się trochę zazdrosna z powodu pochwały nowego członka zespołu hokejowego, który zajął jej miejsce. No, tyle, że jak widzieliśmy w bajce, Riley odczuwała to poprzez swoje podstawowe pięć emocji. To bowiem odraza wyrażała znudzenie podróżą, pytając się ironicznie, czy nie mogliby zamieszkać w tym samochodzie, skoro i tak spędzili tu już wieczność. Strach przygotowywał na pierwszy dzień w nowej szkole całą listę rzeczy, które mogą pójść źle, a złość sprawił, że zazdrosna o nowego kolegę swojej dawnej przyjaciółki zamknęła ona laptopa, nie chcąc z nią więcej rozmawiać. Emocje te musiały więc już wtedy być obecne w świadomości Riley, niemniej prawdopodobnie jako że ich rola w trakcie jej lat formatywnych była tak marginalna, iż objawiały się one naprawdę rzadko, to nie musiały w ogóle pojawiać się w centrum dowodzenia i ich zadanie mogły spokojnie ogarniać emocje podstawowe. Z czasem jednak najwyraźniej emocje te zaczynają dochodzić do głosu już tak bardzo, że nie da się ich dłużej ignorować i właśnie dlatego na czas dojrzewania instaluje się specjalny panel rozszerzony o te dodatkowe funkcje, a same emocje muszą przeprowadzić się do kwatery głównej, o czym świadczy zresztą chociażby to, że jak widzieliśmy w pierwszej części, zaraz po narodzinach Riley radość i reszta podstawowej piątki po prostu się zmaterializowała, podczas gdy jak widzimy w zwiastunie drugiej części, niepewność przynosi ze sobą jakieś bagaże, co oznacza, że już wcześniej musiała mieć swoje życie. No tylko, że to dalej nie tłumaczy, dlaczego rodzice Riley nie posiadali tych emocji. No bo skoro w ich przypadku było podobnie, to czy to miałoby oznaczać, że w momencie zakończenia okresu dojrzewania emocje te znowu przestają być odczuwane w tak znaczącym stopniu, by potrzebna była ich fizyczna obecność w centrum dowodzenia? No, chyba nie do końca tak jest, bo jak już wam mówiłem, ojciec Riley wywrócił swoje życie do góry nogami, wobec czego musiał bardzo niepokoić się o przyszłość swoją i swojej rodziny. I to w stopniu właściwie nieporównywalnym do niczego, co Riley będzie w stanie odczuć w czasach nastoletnich, mając dach nad głową i kochających rodziców. Niemniej są to już emocje dużo bardziej stłumione i nie wychodzące na pierwszy plan tak bardzo jak w przypadku nastolatków, którym wydaje się, że ich właściwie nieistotne, a często nawet i wyimaginowane problemy są najważniejsze na świecie i wszystko powinno się kręcić wokół nich. Wobec tego uważam, że emocje te pojawiają się w centrum dowodzenia tylko w trakcie okresu dojrzewania, po to by niejako nauczyć podstawową piątkę obchodzić się z takimi uczuciami i gdy przychodzi odpowiednia pora, po prostu wynoszą się z powrotem, nie przeszkadzając już dłużej w pracy.
Bo zauważcie, że choć jak już wam wcześniej powiedziałem, Riley te emocje odczuwała, to jednak ani razu ich kolory nie pojawiły się na kulkach wspomnień, podczas gdy w głowie jej matki i ojca na półkach ewidentnie widzimy wspomnienia w kolorach odpowiadających tym nowym emocjom, pomimo iż one same nie znajdują się za panelem. A to oznacza, że najwyraźniej dorosłe podstawowe emocje były już w stanie obsługiwać znacznie szerszy zakres uczuć niż ich młodsze odpowiedniki kierujące zachowaniami Riley, co zresztą sugeruje ich znacznie lepsza organizacja pracy, o której już wam wcześniej wspominałem. Ale skoro tak, to kiedyś musiały się one tego nauczyć, a nie ma na to chyba lepszego momentu niż okres dojrzewania, czyli czas, gdy emocje takie jak niepewność czy zazdrość dochodzą do głosu szczególnie silnie. Mam więc nadzieję, że odpowiedź na pytanie, czy faktycznie tak jest, poznamy już niedługo, w trakcie seansu drugiej części W głowie się nie mieści. Bo jeśli nagle okaże się, że w całej rodzinie tylko Riley odczuwa takie emocje jak apatia, niepewność, zazdrość czy wstyd, no to będzie to naprawdę bardzo dziwne i ja czułbym się mocno nieusatysfakcjonowany takim przebiegiem zdarzeń. Osobiście uważam jednak, że nie bez powodu nowe emocje, jak widać na plakacie promocyjnym, zostały zaprojektowane tak, by korespondować kolorystycznie z większością tych, które już znamy. Tak jakby sami twórcy starali się nam zakomunikować, że są one tylko przedłużeniem oryginalnej piątki, a nie kimś, kto mógłby ich w jakikolwiek sposób na stałe zastąpić przy kierowaniu poczynaniami Riley. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Dajcie znać, co wy sądzicie o tej teorii i czy również uważacie, że emocje rodziców Riley są już po prostu tak dobrze oswojone z całym ich układem nerwowym, że potrafią trzymać te wszystkie niezbyt pożądane emocje w ryzach i same decydować o tym, kiedy i w jak dużym stopniu należy dać im dojść do głosu. Wpadajcie też na moje pozostałe materiały z bajek i animacji, a w szczególności na film o tym, czy szczęśliwe dzieciństwo Riley jest tylko i wyłącznie ułudą, do którego odnośnik wyświetlił się właśnie w planszy na ekranie końcowym. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!